O tym, że śpiewać może każdy, i dorosły, i dziecko, wiedzą niemal wszyscy. A doskonałą okazją do wspólnych śpiewów jest Boże Narodzenie. Rodzinnie i kolędowo, tak można powiedzieć o płycie autorstwa Tomasza Fopke. Wspólnie ze swoją 9-letnią córeczką Anną wykonuje 12 kolęd, 6 polskich z tradycyjnym tekstem oraz 6 kaszubskich we współczesnym wydaniu.
Połączenie języka polskiego z językiem kaszubskim. Spróbowaliśmy połączyć tam jakby dwa światy, a jednocześnie staraliśmy się, żeby to była taka płyta bardzo rodzinna. A jak może być inaczej, gdy na płycie śpiewa córka z tatą i dlatego właśnie taki tytuł, Kolędy z tatą.
To nie pierwsze nagranie, jakie Ania realizuje wspólnie ze swoim tatą. W zeszłym roku razem nagrali bajkę na zamówienie jednej ze stacji radiowych. Teraz przyszedł czas na realizację świątecznego projektu.
Pomysł podsunęła moja żona. Powiedziała, że po prostu trzeba by nagrać płytę taką rodzinną, zastanowić się nad tym, jak dopracować to, jaki materiał powinien się znaleźć.
Nagrania realizował Tadeusz Korthal z Nord Studio w Połczynie. Teksty kaszubskie są autorstwa Tomasza Fopke i Kazimierza Jastrzębskiego.
Dołożyliśmy starań, żeby była dobrze dopracowana i muzycznie, i też edytorsko. Mamy nadzieję, że będzie się podobać wszystkim, którzy po nią sięgną. Jest po polsku, jest po kaszubsku, po polsku tradycyjnie, ale w nowych aranżacjach, pewnie zaskakujących. A po kaszubsku współczesne utwory, które niektóre mają zaledwie tam kilka miesięcy, niektóre są zupełnie świeże i też te style muzyczne, które dobraliśmy, mogą być zaskakujące. Zdradzę, że będzie tam połączenie polskiego ludowego tańca narodowego z hip-hopem i będzie też na przykład piosenka pastorałka zaśpiewana po kaszubsku, ale w skali żydowskiej.
Informacja o promocji oraz miejscach, gdzie nabyć można płytę, znajduje się na stronie internetowej www.fopke.pl.
W Betlejemie król Herod panował w całej Judei, król Herod panował w całej Judei.